Siemka, to Michał. To jest moja twarz ogólnie. O, i będę leciał elytrą na drugą część wioski. Jest tego short, że lecę na drugą część wioski. Ogólnie to lubię grać w Minecrafta. <coughs> Przypominam, że dalej jestem chory. O, i teraz lecę i wyląduję na płocie. No, że obok. Dobrze, ogólnie to zbieram teraz płot. No, już zbierałem. Ogólnie to jak lecę na drugą część wioski, to muszę sprawdzić, ile ma wyświetleń. Obyście wy, widzowie, z tego filmu obejrzeli. A teraz ogólnie to znowu dalej, znowu zbieram. Dobra, będzie Minecraft Part 4 i Roblox Part 2. Pa!